Dzisiaj dość specjalny dzień, bo moja siostra bierze ślub. Cześć widzowie, dzień dobry, witam kolejnego dnia i kolejnego pięknego vloga. Ja sobie jestem właśnie na spacerku z moim ukochanym pieskiem. No i postanowiłem, że sobie tak dzisiaj zacznę vloga, jako iż on nie będzie nawet jakiś specjalnie długi, ponieważ dzisiejszy vlog jest o ślubie mojej siostry. Jest generalnie chwilę po dziesiątej, ślub się zaczyna o piętnastej. No ja i tak niedługo z Natalią wyjeżdżamy, tak za pół godziny wyjeżdżamy z domu, bo musimy jeszcze do domu rodzinnego pojechać, tam się musi, musimy ogarnąć. Generalnie dużo rzeczy do zrobienia, mało czasu, aczkolwiek z samego ślubu dużo dzisiaj nie nagram, bo no jestem świadkiem i głupio by było trochę stać z kamerą. A w ogóle obczajcie, co wczoraj znalazłem. Płatki KitKat, czaisz? Nigdy takich nie widziałem w Auchanie wyczajone. Nie za bardzo chcę zjeść płatki, ale specjalnie dla was zrobię test jednego chrupka. Proszę, tak wyglądają, malutkie, jak, jak karma dla psa w sumie wygląda, nie? Dobre, ciężko powiedzieć coś więcej. Wydaje mi się, że z mlekiem będą lepsze. To odkładam, bo ja dzisiaj nie płatki KitKat, tylko, no właśnie, no właśnie, tylko co? Moje dzisiejsze śniadanie to mus jabłkowy z Auchana, serek wiejski lekki, tonko, wafle ryżowe, jogurt. Szybkie przebitki. Szybki musik i w drogę i dam wam znać, jak smakują auchanowe mus. Auchan mus jabłko bez cukru. Zobaczmy, czy ma bez cukru. jedenaście gram cukru. Ale płynne. O, kwaśne. Jak na mus za płynne? Kwaśne? Dobre, jedziemy. Ja już u moich rodziców. Tutaj mam garniaczek, rzeczy, buty, jakieś poszetki, krawaty, inne bajery. I teraz dopiero zobaczycie, jak będę wyglądał tak w pełni. Bo w jednym z poprzednich vlogów widzieliście, jak wygląda ten garniak, ale dopiero teraz zobaczycie go w normalnym świetle i na przystojnym modelu. Póki co tak się prezentuje. Jeszcze tu mam spineczki do koszuli. Oczywiście jest krawacik, jest też poszetka i zielona kamizeleczka. Tutaj proszę takie przypinki, buciki, no i same maranarka. Ale póki co nie zakładam, bo czekam jeszcze na Adę, czyli na moją siostrę, bo zabiera się ze mną. Pokażę wam suknię panny młodej. Ładna bardzo, biała. Ja jeszcze bez marynareczki, ale proszę bardzo, już kamizelka założona, paseczek, krawacik, spineczki są, wszystko elegancko. Na marynarce już jest poszetka, jest już kwiatuszek. Czekam, aż się Ada przystroi, ubierze suknię i ruszamy na salę. Moja wspaniała siostrzyczka w sukni ślubnej. Stresujesz się coś?
E, Jak się pytasz, czy się stresuję, to, to wtedy się stresuję.
Stresujesz się, bo kamerę masz teraz, dlatego się stresujesz, no.
<laughs> Też, no, ale tak ogólnie to chyba nie aż tak.
Ale szczęśliwa.
Albo wydaje mi się, że nie aż tak.
Szczęśliwa.
No.
No to najważniejsze. Do zobaczenia później, widzowie.
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it.
I'm not gonna lose it. And when I say it.
Dzień dobry. Wróciliśmy ze ślubu dość późno w nocy, więc postanowiłem, że już nie będę nic nagrywał. No to teraz nagrywam takie podsumowanie, jak było, a przy okazji zjem sobie pyszne śniadanko, oczywiście z mojego cateringu. Dzisiaj mnie czeka jakaś coś orzechowe z żurawiną i kawałkami pomarańczy. Nad czym ubolewam, bo są tylko dwa, a jak kocham pomarańcze, jakby ktoś nie wiedział, to jest mój ulubiony owoc, mimo że to jest cytrus, ale chyba owoc też. Oprócz tego sobie wziąłem taki z Fruwita, Bon Creme Kokos Migdał. Generalnie te jogurty z Biedronki, z Fruwity są zarąbiste, ten kokos migdał i kawowy. No to jak było z tym ślubem, bo pewnie się mogliście zdziwić, że nie nagrałem żadnych tańców, nie nagrałem żadnej orkiestry, żadnego D J-a, ponieważ to był taki inny ślub, to była taka uroczystość, ale bez wesela. Był to ślub cywilny, więc oczywiście wszystko działo się tam na miejscu, z ładnym widokiem na morze, które widzieliście w przebitkach, ale poza tym jakichś super zabaw nie było. Nie było też dużo osób, bo była tylko rodzina mojej siostry, rodzina jej męża i kilku, dosłownie kilku, bo bodajże sześć albo osiem osób, którzy byli znajomymi. Pojedliśmy obiadzik, kolacja, deserek, wszystko elegancko, mega smacznie, ciasta pyszne, krówki dobre, tatar dobry, kaczka dobra. Generalnie było co jeść i było dobre, nie ma na co narzekać. Jeżeli człowiek wiedział od początku, że wesela nie będzie i nie nastawiał się na to wesele, to bardzo fajnie to wyszło i uważam, że to był, no, bardzo przyjemny ślub. Wiadomo, że jak ktoś uwielbia potańczyć na takich rzeczach, to może mu być troszkę smutno, że nie było wesela, aczkolwiek było dużo miejsca, a muzyka i tak leciała w tle, więc potańczyć tak czy siak można było i nawet ogólnie kilka osób na ten taniec się skusiło, także dla każdego y, znalazło się coś dobrego, ale generalnie minusów nie zauważyłem. Cały ślub oceniam na superancki, ja się bawiłem dobrze, pospędzałem czas z rodzinką, pogadaliśmy sobie, podyskutowaliśmy. Mega się cieszę, że moja siostra wyszła za mąż. To jest takie strasznie dziwne uczucie, nie? Jakby pamiętam jeszcze te lata, kiedy po cichu zgadywaliśmy się wieczorem u niej w pokoju, żeby oglądać razem Kubę Wojewódzkiego, bo Kuba Wojewódzki to był taki kontrowersyjny dziennikarz, znaczy dalej jest. I wtedy tak trochę na nielegalu go oglądaliśmy, a oboje lubiliśmy. Dziwne, dziwne. Teraz chyba pora na mnie, nie?